Cześć, a w dzisiejszym odcinku chciałbym z wami porozmawiać... Momencik, momencik. Nie no, nie może być tak brudno. Widzimy się za chwilę. No, od razu lepiej. A więc w dzisiejszym odcinku chciałbym z wami porozmawiać o wynikach ankiety i o ceramice, którą zakupiłem. A więc przyszła paczuszka, zamówiona ceramika i nie tylko. Otwieramy szybki unboxing. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Paragonik, ulotka, fakturka. I mamy naszą ceramikę. Bio Aqua Specto trzy D S. Wkłady filtracyjne, wata od Aquanowy. Myślę, że się przyda. I dodatkowo gąbka Aquael do filtra Ultra, Ultramax Finish. Zobaczymy. W związku z tym, że w głosowaniu wzięły udział aż trzy osoby, które zagłosowały na Aqua Specto. Widocznie niektórzy chcą zobaczyć, jak wygląda i działa ta ceramika. Można sobie tutaj spauzować, przeczytać. Dobra, sprawdzamy. Całe opakowanie waży siedemset dwadzieścia osiem gram. Otwieramy. Mamy w opakowaniu litr ceramiki. Sprawdzimy, jak to wygląda. Dobra. cztery gramy około. No. Około trzech gram sztuka waży. Dobra. I teraz losowo pierwsze z góry. <laughs> Wybierz, sprawdzimy podsączanie. No.
Ładnie podciąga. Sprawdźmy jeszcze jedno. Już po chwili jest całe niebieskie. Nie wiem, czy to dobrze widać w kamerze. Już jest całe mokre niebieskie. Coś w kamerze widzę, że tego nie za bardzo widać, ale pięknie, ładnie nasiąka. Sprawdźmy wagę po nasiąknięciu. Też trzy gramy. Sprawdźmy drugą. Też trzy gramy. Dobra, dajmy jej chwilkę dłużej. Około minutki. Ok, dwie minuty podsączania, nasączania. Sprawdzimy, ile teraz waży. cztery gramy. Czyli nasiąka. Dobra, sprawdźmy, jak wygląda ceramika ta tania za osiem złotych za kilo po półtora miesiąca bez czyszczenia. Troszeczkę syfu naszło. No, no, troszkę nawet weszło jej tutaj. Niebieska gąbka, troszkę brązowa. Z dwóch części gąbka Juwel. Była niebieska, jest taka raczej czarna. Czyli spełnia swoje zadanie, czyści. Troszeczkę brudno jest, ale to dobrze. Dobrze. Za chwilę dotkniemy gąbkę Aquaela pod wymiar i sprawdzimy, ile ceramiki nam wejdzie z Aquaspecto do koszyczka i zważymy, ile to będzie. Dobra. Ok, waga wytarowana, pusty koszyk. Sprawdzimy, ile gram ceramiki wejdzie do pustego koszyka. Przesypujemy. Wiadomo, normalnie trzeba ją jeszcze wypłukać, ale to jeszcze nie sprawdzamy dokładnie. Zamknie się? Jeszcze nie. Jeszcze trzy klocki usuniemy.
Zamyka się. No, parę weszło. Tu dobrałem, tu dodałem. Kwestia ułożenia. No, około, bym powiedział, trzysta sześćdziesiąt do trzystu siedemdziesięciu gram. Zapewne jak się tam nasypie, gdzie niegdzie jeszcze można by było dodać po kostce. Tak, kwestia, o, nawet i trzysta osiemdziesiąt. I w porządku. Jeszcze zaraz dodamy tu gąbeczkę, troszeczkę mniej tych gram będzie. Na dwa koszyczki starczy, myślę. No, byłoby. No, co, sprawdzimy. Przymierzymy starą gąbkę. Nowej mniej więcej kształt będzie. No i myślę, że wycinamy to nożyczkami. Powinno fajnie pójść. Idealnie pół koszyka zajmuje. Tarujemy wagę z gąbką. Na przyszłość chyba lepiej będzie to wycinać nożykiem do tapet. Zawsze najmądrzejsze pomysły przychodzą, jak już coś się spierdzieli. Stara. Ile teraz wyjdzie? Układamy. Ręce i nogi. Ok. I jest. I wchodzi nam około dwieście gram ceramiki pół na pół z gąbką. Myślę, że będzie ładnie czyścić wodę i mecha i biologicznie. Dodamy jeszcze na szybko watę na górę, żeby wspomóc filtrację, żeby woda była ładna i czysta. I zrobimy to w taki sam szybki sposób. Mniej więcej. Przyłożymy. Mniej więcej taki pasek od-, odcinamy. Powinno być ok. Cyk. Watę można spokojnie nożyczkami odcinać. Czy to wejdzie, czy będziemy musieli... O. O. Pięknie wchodzi, zamykamy.
Dolewamy jeszcze na ceramikę troszkę bakterii. Akurat mam takie z Tropicala, więc takich użyję. Nie wiem, czy dobrze, czy niedobrze. W sumie biologia w, w, w akwarium jest, więc może niepotrzebnie to dodaję, ale im więcej, tym lepiej chyba. Ok, włóżmy to do akwarium. Pięknie płynie woda, bez jednego koszyka. Zaraz dołożymy następny. Dobra, to wyłączamy prąd na początek. Zapakowany filtr jest. Wyjmujemy komin zasysający. Wsadzamy ceramiczkę z gąbeczką. Cyk. Nigdy nie wymieniamy całości ceramiki wkładów filtracyjnych, żeby nie zepsuć biologii w filtrze i w akwarium. Odpalamy. Dzisiaj robiłem testy, więc będziemy znać mniej więcej wyniki, czy nasza ceramika nowa coś poprawi skaczące parametry w akwarium. I pięknie dmucha. Nie ma żadnych, jest równo, tak samo. Zobaczymy, jak wata bardzo pomoże i ceramika w zmianie parametrów. Ok, filtr dmucha na pełnej mocy. Mamy pralkę i troszkę aż syfu się uniosło. Wzburza syf z dna. Zaraz przykręcimy. Myślę, że tak będzie ok. Na mniejszym ciśnieniu widać troszeczkę różnicę w dmuchaniu. Jak wata troszeczkę tu zaburza. O, myślę, to kwestia, kwestia dostosowania. Może tam odejmę parę kostek, żeby sprawdzić, jak będzie wata mniej, wata będzie mniej e, zbita, mniej ściśnięta, może będzie lepszy przepływ. Wszystko kwestia sobie dogrania. Mam nadzieję, że też że taka ilość ceramiki, jaką dołożyłem z Aqua Specto trzy D S, e, faktycznie coś zmieni, że, że ta zmiana wyjdzie na dobre i azotany i azotyny się zmniejszą. Biologia w akwarium będzie stabilniejsza.
No i na dzisiaj to wszystko. Dzięki, że zostaliście do końca. Jeśli dalej nie subskrybujecie, dajcie suba, dzwoneczek i łapkę w górę. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania co do tej ceramiki, jeszcze dużo mi jej zostało, w razie czego mogę przeprowadzić kolejne testy, jeśli ktoś chciałby. I to na dzisiaj tyle. Dzięki, cześć.